Witaj, tu Edu Podcast by Beauty Forum. Słuchasz i wiesz więcej. Odcinek 18. Merchandising, a odsprzedaż kosmetyków do pielęgnacji domowej w gabinetach. Dzisiejszą porcję wiedzy przygotowała dla Ciebie Agnieszka Śliwa, która jest dyrektorką sprzedaży i rozwoju rynku profesjonalnego marek Ionel, Ionel Medestetic oraz Medestel. Doświadczoną specjalistką branży beauty. Od 20 lat z sukcesami rozwija kanał kosmetyki profesjonalnej i detalicznej w Polsce. Zarządzała ponad 20 luksusowymi markami. Doświadczona trenerka technik sprzedaży i marketingu. Wykładowczyni Wyższej Szkoły Inżynierii i Zdrowia w Warszawie. Bardzo wiele podmiotów, nie tylko w branży beauty, prócz swojej zasadniczej działalności oferuje także swoim klientom kupno określonych towarów, najczęściej związanych z profilem działalności. To właśnie przykład działania, które szeroko definiuje się jako merchandising. Choć może wydawać się to aktywność poboczna, to nie należy jej lekceważyć. Odpowiednio przemyślana może w zauważalny i wymierny sposób wspomóc Cię w Twojej działalności. Tak, merchandising odgrywa bardzo istotną rolę w procesie sprzedaży. I to w każdym kanale dystrybucji. Gabinety kosmetyczne, kliniki estetyczne czy hotelowe spa stanowią jedno z najistotniejszych miejsc pod względem precyzyjnego przygotowania i świadomego zastosowania wybranych technik. Zacznijmy od definicji. Według Alana Wellhoffa merchandising to zbiór technik i metod nadających produktowi czynną rolę w sprzedaży, obejmujących odpowiednią prezentację produktu i stworzenie właściwego otoczenia w celu maksymalizacji zysku. Natomiast według Karin Ball merchandising to zastosowanie wszelkich środków związanych ze wspieraniem i intensyfikacją reklamy w celu szybkiego zwiększenia obrotów handlowych w miejscu prezentacji i sprzedaży towarów. Obie definicje są poprawne i w skrócie mówią o dodatkowych środkach, zachowaniach, czynnościach zastosowanych w trakcie procesu sprzedaży, jak i w procesie okołosprzedażowym, które w sposób oczywisty lub skryty zwiększają zainteresowanie klienta danym produktem lub usługą, a tym samym inicjują lub finalizują zakup. A jak przekładają się one na branżę beauty? Oto kilka trików i zasad ogólnych szeroko pojętego merchandisingu. Dostępność produktu czy usługi. Zacznijmy od najważniejszego, czyli dostępności produktu, a tym samym prawidłowego sposobu magazynowania, katalogowania i prezentowania produktów. Powiązane jest to z visual merchandising, czyli wpływem estetycznym na nasze wybory jeszcze przed zakupem. Rada. Aby zwiększyć zainteresowanie klienta naszymi kosmetykami detalicznymi, musimy przygotować odpowiednią prezentację tych produktów. Szafka, półka, regał, miejsce w miarę dostępne, które wyeksponuje wszystkie kosmetyki z ich nazwami i zagwarantuje umieszczenie odpowiednich ilości.
Dodatkowo zawsze rekomenduję pokazywanie cen detalicznych. Daje to więcej śmiałości i redukuje dyskomfort zadawania dodatkowych pytań. Ponadto ze statystyk analizujących nasze zachowania wynika, że czujemy się lepiej, znając wcześniej poziom cenowy i to zarówno w sklepie tradycyjnym, jak i na przykład w hotelu czy restauracji. Polityka magazynowa, czyli systematyczne uzupełnianie asortymentu. Tu jedynie dodam, że czasy sprzedaży na zamówienie już minęły. Konkurencja działa bardzo agresywnie, a nasze potrzeby zakupu, na przykład kolejnego kremu, są bardzo często wynikiem impulsu. O tym później. I jedynie dostępny od ręki ma szansę na sprzedaż. Oczywiście pomijam kosmetyki sezonowe lub specjalistyczne, czyli takie, które są nieodzowne na przykład po lub przed konkretnym zabiegiem. Wówczas klient może na nie poczekać do dnia wizyty, ale i tak zabezpieczenie odpowiedniej ilości takich produktów powinno być równe możliwości zaoferowania zabiegu. Tylko w takich sytuacjach nasza wiarygodność jest dodatkowym atutem sprzedażowym w oczach klienta. Rada. Pilnujmy stanów magazynowych poprzez określenie zapasu minimalnego, który uwzględnia średnią sprzedaż danego produktu względem czasu realizacji zamówienia, dostępności itd. Tak, aby nie powstała zbyt duża luka. Kolejnym ważnym czynnikiem jest oczywiście lokalizacja naszej ekspozycji. Powinna być widoczna i dostępna. Niektórzy doradcy zwracają uwagę na zasadę prawej strony. Klient skanuje produkty w taki sposób, że w pierwszej kolejności widzi to, co jest na wysokości wzroku i po prawej stronie. Zatem ważne dla nas jest, by na przykład akcje specjalne czy informacje o promocjach, produkty z aktualnej oferty sezonowej były umieszczone na przykład przy recepcji, kasie, po jej prawej stronie, dokładnie tam, gdzie zaczynamy lub finalizujemy transakcję. Nie zapominajmy o sposobach i technikach prezentacji produktów. Jestem zdecydowaną zwolenniczką możliwości testowania ich. To oczywiste, że konsystencja kosmetyku, jego kolor i zapach odgrywają, poza jego najważniejszą funkcją, czyli działaniem składników, ponadprzeciętną rolę. Wielu z nas jest właśnie sensorykami i bardzo ważny jest dla nas przyjazny, akceptowalny zapach czy czas wchłaniania w skórę, ale również wielkość i kolor opakowania i zawartość. Rada. Współpracujmy z markami, które gwarantują stały dostęp do testerów. Klient ocenia poza zawartością również jakość, wielkość i funkcjonalność opakowania czy sposób dozowania. Widząc tylko kartonik zewnętrzny, skupiamy się jedynie na funkcji produktu. Natomiast widząc opakowanie, nasze zainteresowanie wzrasta, a wręcz prowokuje do porównań i na przykład dalszych pytań. Pokazujemy szczególnie te, które wyróżniają się na tle tradycyjnych, mają wbudowane dodatkowe masażery, nasadki masujące czy aplikatory. Są zapakowane w na przykład satynowe woreczki, które po zakupie kremu zyskują kolejne funkcje. Wzrokowcy od razu to docenią.
Merchandising to również wszystkie urozmaicone zachowania podczas prezentacji produktu. Rada. Proponuję, by kosmetyki rekomendowane przez nas konkretnemu klientowi zaprezentować w atmosferze spokoju i specjalnego osobnego miejsca. To może być strefa poczekalni, gabinet lub nawet miejsce przy recepcji. Wówczas ułóżmy te kosmetyki na przykład na tacy z logo firmy, marki. Może towarzyszyć temu dodatkowo napój bądź przekąska związana z aktualną akcją czy zabiegiem sezonowym. To zawsze przyciąga i rodzi dobre skojarzenia. Wybierajmy dostawców naszych marek z urozmaiconą gamą gotowych akcesoriów i gadżetów wspierających ekspozycję i sprzedaż, takich jak wystawniki, chusteczkowniki, tace, próbki, gifty, ekspozytory oraz miniaturki produktów, jak na przykład kosmetyczka, notes, brelok itd. Te gadżety odgrywają bardzo dużą rolę w sprzedaży. Aroma marketing to kolejny sposób, bo zapach pomaga. Wprowadza nas w lepsze samopoczucie. Czasami pobudza, a czasami uspokaja i zatrzymuje w danym miejscu na dłużej. Ten czynnik nie jest tak istotny jak w dużych sklepach. Badania wykazują, że w sklepie z ulubionym zapachem spędzamy przeciętnie 2, a nawet 3 razy więcej czasu niż w sklepie bez zapachu. Ale wiemy, że szczególnie w miejscach działających w branży beauty jest on powiązany z przyjemnością i ukojeniem. Rada. A może wybrany aromat powinien nawiązywać do zapachu jednego z ulubionych zabiegów lub najlepiej sprzedającego się kremu, tak aby już na wejściu klient mógł zwrócić na niego uwagę i zapytać: cudowny zapach, czy mógłbym się z nim nie rozstawać? Może to też być firmowy zapach, taki, który wybierzemy tylko dla naszego miejsca i który będzie wizytówką gabinetu. Podsumowując, merchandising jest techniką, której znajomość pomaga zwrócić większą uwagę naszych klientów na dany produkt lub usługę. Nazywamy go często cichym lub dodatkowym sprzedawcą eksponującym zalety oferty. Umiejętne i świadome wykorzystanie i zastosowanie trików przekłada się w ponad 80% na zwiększoną sprzedaż detaliczną. Do usłyszenia. Czytał Jakub Kondrat.